Wdrożenie Wizji Zero to nie jest prosta sprawa. Przyrównaliśmy wdrożenie Wizji Zero do żonglowania trzema piłeczkami. O ile łatwo jest nam żonglować dwoma, o tyle trzema zaczyna się już problem, prawda? Więc potrzebujemy trochę czasu i, i umiejętności, żeby móc osiągnąć ten efekt w postaci żonglowania równocześnie trzema piłeczkami. Dlaczego trzema piłeczkami? Jak spojrzymy na to, co stanowi podstawę Wizji Zero, to są trzy filary: bezpieczeństwo, zdrowie i dobrostan. To są te trzy elementy. I teraz, o, jeżeli mamy na myśli wdrożenie tych wszystkich trzech elementów, tak żeby one spójnie funkcjonowały i prowadziły do tego efektu, jakim jest właśnie zero wypadków przy pracy w rolnictwie, zero chorób zawodowych, to naprawdę nie jest to prosta sprawa. Dlatego podejmujemy szereg zadań, a jako że prowadzimy, jako Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego prowadzimy sekretariat Międzynarodowej Sekcji I S A do spraw prewencji w rolnictwie, to popularyzujemy strategię Wizji Zero również na forum międzynarodowym. I w ramach, w ramach tych zadań zorganizowaliśmy w maju międzynarodowe kolokwium poświęcone właśnie strategii Wizji Zero jako światowej prewencji, strategii prewencyjnej dla rolnictwa. I to była świetna okazja do tego, żebyśmy spotkali się naprawdę w bardzo szerokim gronie ekspertów i żebyśmy mogli spojrzeć na nasze już dotychczasowe doświadczenia i na te propozycje, które pojawiają się w zakresie implementacji Wizji Zero. I rzeczywiście wygląda to w ten sposób, że w zależności od specyfiki danego, danego kraju, od specyfiki chociażby nawet produkcji rolnej, która jest dominująca w danym kraju, to pomysły na wdrożenie, na metody, na narzędzia wdrożenia strategii Wizji Zero są różne. I to rzeczywiście był taki efekt synergii, że mogliśmy usłyszeć o tych doświadczeniach innych i podzielić się z tym, co nam się udało osiągnąć i to, co zamierzamy. Przygotowanie do wdrożenia Wizji Zero to na pewno niewątpliwie świetnym pomysłem, który został zainicjowany przez Sekretariat Generalny I S A, jest prowadzenie takich szkoleń dla osób, które później tą wiedzę będą mogły przekazywać dalej. Takie szkolenia dla trenerów Wizji Zero. I rzeczywiście podczas takiego szkolenia poznajemy wielo, a, wieloaspektowość Wizji Zero, to znaczy to jest chociażby kwestia doboru odpowiednich elementów do um, budowania odpowiedniego przekazu e, Wizji Zero w odniesieniu do poszczególnych go-, Do, w odniesieniu do poszczególnych sektorów gospodarki, bo y, chciałam tylko Państwu zaznaczyć, że Wizja Zero to nie tylko y, strategia, która jest dedykowana rolnictwu, natomiast jest ona poświęcona różnym sektorom gospodarki. Jest możliwa do wdrożenia właściwie w każdym sektorze gospodarki, ale dobór odpowiednich narzędzi i metod jest istotny w zależności od specyfiki, z jaką mamy do czynienia w danym sektorze.